Kiełbasa parzona biała wielkopolska. Produkt tradycyjny, zbliżają się święta Wielkiej Nocy. Na każdym stole praktycznie gości. Sam bardzo często sięgam po ten produkt nie tylko w domu, ale też w pracy, w hotelach, w restauracjach, przy każdej okazji czy śniadania świątecznego, ale też nie tylko, bo często tworzę swoje receptury i białą kiełbasę wykorzystuję. Ja dzisiaj przygotuję kiełbasę białą, parzoną, ale w formie smażonej na oliwie z oliwek z dodatkiem tymianku. Jako dodatek wykorzystam chrzan, ale tu w formie puree. Puree z dodatkiem świeżego chrzanu, z dodatkiem świeżego szczypiorku. To zaczynamy wariację na temat kiełbasy białej. Zaczniemy od wstawienia e, ziemniaków. Mamy tutaj już młody ziemniak, woda lekko osolona. Dlaczego w pierwszej kolejności ziemniaki? Dlatego, że najdłużej będziemy na nie czekać, a chcemy, żeby wszystkie składniki były gotowe w jednym czasie. Następnie świeże warzywa, czyli cukinia, papryka, bakłażan, ale też warzywa, warzywa korzeniowe jak seler, marchewka. I zaczniemy od warzyw korzeniowych, czyli warzyw, które najdłużej będą nam się smażyły. Wszystkie warzywa kroi, kroimy w julienne, czyli cieniutkie, równe, niekoniecznie regularne paseczki. I na koniec czerwona cebula. Okay. I na rozgrzany tłuszczyk dodajemy w pierwszej kolejności warzywa korzeniowe z czerwoną cebulą. Potrzebna będzie nam również papryka czerwona, połowa cukinii. I to bardzo ważne, jeżeli wykorzystujemy te produkty, staramy się nie wykorzystywać środka, który jest gąbczasty i chłonie nam wszystkie składniki tłuste z zewnątrz. A w takiej formie on będzie nadal chrupki i będzie wyczuwalny smak, smak cukinii. I ostatnim warzywem będzie bakłażan. I to bardzo ważne, żeby nasze warzywa doprawić od razu oliwą z oliwek i smażyć na bardzo mocno rozgrzanej patelni. Okay, warzywa zaczynają być miękkie. Wykorzystujemy do nich świeży tymianek.
Sól, fasolę mung, odrobinę sriracha, czyli połączenia chili, karmelu. Nada nam to bardzo, ta przyprawa bardzo charakterystyczny smak i lekką pikanterię. Teraz łączymy jedną i drugą część sałatki. Jak ona pięknie wygląda. Chrupiące warzywa. Teraz przygotujemy sobie kiełbasę białą parzoną. I tu potrzebujemy efekt takiego mocnego przysmażenia, więc ten tłuszcz rozgrzewamy dość, dość mocno. Nie boimy się tej temperatury. Ważne, żeby tego tłuszczu nie było za mało, żeby nie, nie był to efekt takiego mocnego przypalenia, a bardziej fajnego, chrupkiego smażenia. Kiełbasa biała parzona wielkopolska, która jest obecnie smażona. Jest to interpretacja mojego dania, żeby nie było do końca tradycyjnie, no bo sama receptura jest tradycyjna. Ciekawostką jest to, że powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. To niedługo będzie już sto lat. Tutaj z tych ugotowanych ziemniaków, które wcześniej pokazywałem, przetarłem już sobie takie aksamitne pire ziemniaczane, do którego dołożę masło. I żeby tradycji stało się zadość, połączymy białą kiełbasę parzoną z chrzanem, ale z chrzanem, który dołożymy do naszego ziemniaczanego pire. Wykorzystamy topinambur jako dodatek. Warzywa, które były mocno wysmażone, ale też z dodatkiem tymianku, z dodatkiem cytryny. Tutaj w tym przypadku skórki cytrynowej. Oto moja interpretacja białej kiełbasy. Pire ziemniaczane z dodatkiem masła, do tego szczypior, topinambur, kiełbasa smażona na oliwie z oliwek z tymiankiem, do tego są smażone pomidory i świeże warzywa. Życzę smacznego.